Znajdujemy się dzisiaj w Eisenhüttenstadt, w niemieckim obozie deportacyjnym zbudowanym tuż przy granicy z Polską, którego zadaniem jest przetrzymywanie nielegalnych imigrantów z Azji czy z Afryki, którzy w jakiś sposób dostali się do Niemiec, i przyspieszona deportacja ich do Polski. To jest to miejsce, które zostało specjalnie zbudowane i otwarte niedawno, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tylko po to, żeby szybciej wysyłać nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki prosto do Polski. Istnieją trzy prawne sposoby, na podstawie których Niemcy mogą nam przerzucać nielegalnych migrantów, którzy dostali się do Niemiec. Pierwszy sposób to jest procedura dublińska na podstawie rozporządzenia unijnego z dwa tysiące trzynastego roku i dotyczy osób, które dostały się do Niemiec, a wcześniej w jakimś innym państwie, na przykład w Polsce, założyły wniosek azylowy. Ta, ta procedura jest bardzo skomplikowana i czasochłonna. Państwo przyjmujące w tym momencie Polskę ma aż do dwóch miesięcy na to, żeby rozpatrzyć taki wniosek niemieckiej strony i stwierdzić, czy rzeczywiście ta osoba wcześniej w Polsce złożyła wniosek o azyl. I obóz w Eisenhüttenstadt jest właśnie po to, żeby przyspieszyć tą procedurę dublińską. Jeżeli tu trafi nielegalny uchodźca, który dostał się w jakiś sposób do Niemiec, mają od niego pobierać szybko odciski palców. Dzięki przyspieszonej procedurze nie będą go przysyłali do Polski w ciągu dwóch miesięcy, ma im to zająć maksymalnie dwa tygodnie. Co ciekawe, niemiecki Urząd do Spraw Cudzoziemców cieszy się, że udało się skrócić tą procedurę dublińską do zaledwie dwóch tygodni, dzięki oczywiście temu obozowi w Eisenhüttenstadt, a także dzięki bardzo dobrej współpracy Urzędu do Spraw Imigracji z Niemiec z polskimi urzędami. Znaczy Niemcy są zadowoleni z tego, jak sprawnie działają polskie urzędy, jak dzięki temu bardzo szybko są w stanie do Polski przysłać nielegalnych imigrantów, dzięki pomocy polskich urzędów. Co ciekawe, ten obóz dla nielegalnych migrantów, dla ludzi, którzy nielegalnie dostali się do Niemiec, jest normalnie w środku miasta. Widzicie, tam jest blok, w którym mieszkają sobie ludzie, tu są jakieś domki, jakieś coś, co wygląda jak ogródki działkowe. Normalnie ludziom w centrum miasta zbudowali obóz dla nielegalnych migrantów. Wyobrażacie sobie, że w Polsce, w waszym miasteczku budują obóz, otaczają takim płotem i trzymają tam setki nielegalnych migrantów z pięćdziesiąt metrów od waszego domu? Bo Niemcy właśnie coś takiego zrobili z tym obozem deportacyjnym. Powtórzę to bardzo wyraźnie. Ten obóz jest normalnie pomiędzy blokami, pomiędzy domkami jednorodzinnymi. To nie jest tak, że ten obóz jest zamknięty. Jak możecie zobaczyć na tych nagraniach, nielegalni migranci normalnie sobie stąd wychodzą na miasto. Ja nie wyobrażam sobie takiej sytuacji w Polsce, że ktoś w środku naszych miast i miasteczek buduje obóz dla setek nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki i pozwala tym ludziom normalnie chodzić pomiędzy naszymi blokami, narażając na niebezpieczeństwo mieszkańców polskich miast. A niestety nie możemy takiego wariantu wykluczyć. Obecna polityka migracyjna przecież do tego zmierza. Tylko w zeszłym roku niemiecka policja przywiozła do Polski dziewięć tysięcy nielegalnych migrantów. Przecież ci ludzie gdzieś są. Jeżeli ten proces się nasili, a po to budują takie obozy deportacyjne właśnie po to, żeby jeszcze sprawniej, jeszcze więcej wysyłać do Polski nielegalnych migrantów, to ci ludzie gdzieś będą musieli się podziewać. Rząd Donalda Tuska też zacznie w końcu budować dla nich takie obozy pomiędzy waszymi blokami, pomiędzy waszymi domami. Dlatego trzeba jak najszybciej uszczelnić granice i uniemożliwić tego rodzaju sytuacje. Drugą metodą, którą wykorzystują Niemcy do tego, żeby wysyłać do Polski nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki, jest procedura readmisji.
Na podstawie dwóch porozumień, pierwszego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku pomiędzy Polską a państwami Schengen i drugą na podstawie porozumienia polsko-niemieckiego z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To jest dużo szybsza procedura, pozwala, daje drugiej stronie, czyli w tym wypadku Polsce, zaledwie dwadzieścia cztery godziny na reakcję, w związku z czym w ciągu dnia, dwóch Niemcy są w stanie nam na pomoc, za pomocą procedury readmisji wysyłać nielegalnych migrantów. Natomiast to jest mniejsza skala, tylko w ostatnim roku na podstawie tej akurat procedury Niemcy wysłali do Polski zaledwie kilkuset nielegalnych migrantów. Tylko w tym obozie deportacyjnym przebywa w tym momencie setki nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki, którzy, jak widzicie, za bardzo się nie przepracowują. Siedzą tu całymi dniami, czekają na wywiezienie ich do Polski. Żyją w tym czasie na koszt niemieckiego podatnika, który zapewnia im tu utrzymanie. Natomiast jak już Niemcy nam ich przerzucą, polska strona ich przyjmie, polskie urzędy przetrawią te wszystkie dokumenty, co podobno ostatnio naszym urzędom idzie naprawdę bardzo sprawnie, to albo rozpłyną się gdzieś w polskich miastach, albo przejdą znowu na utrzymanie polskich podatników. No jedyna metoda, żeby to się nie wydarzyło, to po prostu nie wpuszczać do Polski nielegalnych migrantów. Jak widzicie, obóz się cały czas rozbudowuje. Mamy w tle stare murowane budynki, potem tu są nowe murowane budynki. Mamy najpierw te szare baraki, za nimi niebieskie baraki stawiane już piętrowo, więc widać, że ten obóz jest coraz większy. Otworzony został formalnie pierwszego marca dwudziestego piątego roku, natomiast jest to zupełnie ewidentne, że to jest sprawa rozwojowa, że Niemcy będą tu przerzucać jak na, coraz większą liczbę nielegalnych migrantów po to, żeby przyspieszać te procedury, tak żeby jak najwięcej i jak najsprawniej przerzucić ich prosto do Polski. No jest jeszcze trzecia metoda, na podstawie której Niemcy przywożą do Polski tysiące już tym razem nielegalnych migrantów. Jest to tak zwane zawracanie. W teorii powinno to wyglądać w ten sposób, że jeżeli Niemcy łapią kogoś zaraz na swojej granicy i widzą, że ten ktoś nie ma prawa do wjazdu do Niemiec, to go zawracają do Polski. Ale teoria znacząco się tu rozmija z praktyką. Niemcy interpretują te przepisy zupełnie inaczej. Że jeżeli Straż Graniczna albo policja gdzieś w Hamburgu złapie nielegalnego migranta, to, to, to również został on złapany w ramach kontroli granicznej i może być przerzucony do Polski. Na godzinę przed takim przyjazdem niemieckiej policji z nielegalnymi migrantami Polska Straż Graniczna dostaje maila, że oni go gdzieś tam wyrzucą. Straż Graniczna nie ma czasu, żeby zareagować i niemiecka policja przywozi do Polski, zostawia gdzieś na parkingu pod sklepem dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów tylko od stycznia dwudziestego czwartego do lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów w trochę ponad rok. A wiecie, co na to polska strona? Otóż polskie organy mają stosować zasadę zaufania do państwa niemieckiego, czyli Niemcy łapią nielegalnego migranta w Niemczech, przywożą go do Polski, twierdząc, że on to na pewno znalazł się tutaj po przyjeździe z Polski, pomimo że nie ma żadnych dokumentów, i polskie służby, polskie organy biorą to na wiarę. Wierzą Niemcom, że tak, macie Niemcy rację, on z całą pewnością przyjechał do was prosto z Polski. A czy inne państwa się tak zachowują? Nie, bo inne państwa nie są rządzone przez frajerów jak Polska. Inne państwa nie są tak podległe Niemcom jak Polska. Włosi, którzy są również podobnie traktowani przez Niemców, na kilka tysięcy nielegalnych migrantów przyjęli tylko czterech, bo nie wyznają zasady zaufania do państwa niemieckiego.
Podobnie zachowują się zresztą sami Niemcy. Gdy Duńczycy chcą przerzucić do Niemców nielegalnych migrantów, Niemcy mówią, że nie, że my ich nie przyjmujemy. To dlaczego Polska wszystkich przejmuje? Dlaczego rząd Donalda Tuska w zasadzie wymusza na polskich służbach zasadę zaufania do państwa niemieckiego i wierzenie Niemcom na wiarę, że z całą pewnością ci nielegalni migranci dostali się do Niemiec z Polski? Teraz jestem już w Gubinie, zaraz na granicy polsko-niemieckiej. Rozmawiam z panią Pauliną Skarżyńską, przedsiębiorcą z Gubina.
Dzień dobry.
Byłem w tym Eisenhüttenstadt, oglądałem obóz deportacyjny, przedstawiałem trochę widzom procedury, na podstawie których Niemcy podrzucają nam migrantów. To, co było dla mnie zastanawiające, to to, że niemiecki Urząd do Spraw Cudzoziemców cieszył się, że polskie urzędy bardzo sprawnie z nimi współpracują, że bardzo szybko wypełniają wszystkie dokumenty, że Polska bardzo dobrze współpracuje z Niemcami. Dochodzi nawet do tego, że, przynajmniej z tego co słyszałem, że funkcjonariusze Straży Granicznej czy polska policja mają działać w zas- na zasadzie zaufania do państwa niemieckiego. To znaczy, jeżeli Niemcy mają jakiegoś nielegalnego migranta i twierdzą, że on przyjechał z Polski, to Polacy mają wierzyć im na słowo bez żadnych dokumentów. Wiem, że pani zna funkcjonariuszy Straży Granicznej operujących tutaj na tym terenie. Czy ma pani jakąś wiedzę, jak to rzeczywiście wygląda w praktyce?
E, tak, w związku z tym, że no jestem stąd od urodzenia, to znam bardzo wiele osób, w tym między innymi funkcjonariuszy Straży Granicznej. E, no i rozmawiamy o takich rzeczach bardzo często, zresztą nie jest to żadna tajemnica, bo tutaj e, lokalnie dużo się mówi na ten temat, zwłaszcza w ostatnim czasie. Em, no i z relacji em, znajomych mi funkcjonariuszy Straży Granicznej wynika to, że e, faktycznie te e, przerzucanie w cudzysłowie ludzi e, z Niemiec odbywa się regularnie. W- Podobno e, w ostatnim czasie, przez ostatnie dwa trzy tygodnie to stało się jeszcze bardziej intensywne. No i faktycznie funkcjonariusze często mówią o tym, że czują się, jakby oni mieli po prostu obowiązek zarejestrować jak największą liczbę osób, pokazać, że oni faktycznie przebywają w Polsce, po to, żeby to było w, jakiś, em, w jakimś stopniu dla nich już zarejestrowane miejsce, żeby tych ludzi po prostu do nas tutaj przypisać.
Ale skąd ci ludzie się biorą, kiedy trafiają na naszą Straż Graniczną?
Oni są przywożeni przez niemieckie służby.
Mhm.
E, I są przywożeni w ostatnim czasie zwłaszcza bardziej w okolice Słubic, dlatego że tam jest Odra, przez którą nie da się na tyle łatwo przeprawić, żeby łatwo wrócić e, do Niemiec.
Czyli Niemcy przywożą do Polski nielegalnych migrantów, a Polska Straż Graniczna w zasadzie nic z tym nie robi, nie sprzeciwstawia się temu w żaden sposób, tylko wykonuje urzędniczą, papierkową robotę po to, żeby jakoś ich tutaj zarejestrować, że oni już są w Polsce, tak?
E, Dokładnie. Bardzo często to się odbywa w taki sposób, że em, ci ludzie są po prostu przywożeni I wyrzucani, pokazuje się im ze strony niemieckiej kierunek, idźcie tam, a polskie służby już wiedzą, gdzie oni są, mają obowiązek podjechać, zarejestrować, spisać. No i tak naprawdę na tym się ta praca kończy. Bardzo często takim osobom też daje się polecenie, gdzie one samodzielnie mają się wstawić, czyli one nie są w żaden sposób pilnowane, odstawiane w jakieś konkretne miejsce, tylko dostają polecenie, gdzie mają pójść, no i czasem się wstawiają, a czasem nie.
No właśnie, bo to jest ciekawe, też się nad tym zastanawiałem. Jak już Niemcy przywożą do Polski nielegalnych migrantów, słyszałem, że tam z wyprzedzeniem jednej godziny mniej więcej wysłałem maila do Polskiej Straży Granicznej i Polska Straż Graniczna przyjeżdża, albo ich zdąży ich złapać, albo nie, rejestrują i co się dalej z tymi ludźmi dzieje?
Mhm. No tak naprawdę nie do końca wiadomo. Oni po prostu y, są wypuszczani, dostają jakieś polecenia, gdzie mają się znaleźć, bo w Polsce też funkcjonują różne ośrodki dla takich ludzi, ale oni pójdą tam tylko, jeśli mają taką wolę. A nie zawsze tak jest. I też z tego, co ja rozmawiam z, ze znajomymi strażnikami, i są to faktycznie informacje potwierdzone z pierwszej ręki, mm, wiem, że są to często obywatele na przykład takich państw jak Somalia i Tunezja. Są to ludzie, którzy zwykle nie charakteryzują się żadnym wykształceniem, zdarzają się analfabeci. Są to po prostu osoby, które mm, nie za bardzo miałyby jakąkolwiek przyszłość gdzie indziej, ale też nie jestem sobie w stanie wyobrazić tego, w jaki sposób one poradzą sobie, jeśli zostaną wrzucone tutaj u nas. Też wiem od znajomych z ośrodków um, dla imigrantów i polskich, i niemieckich, że są to ludzie różni kulturowo, z różnych krajów, którzy są bardzo często kierowani w jedno miejsce.
Mhm.
No i nie ma się co dziwić, że tam na pewno <laughs> będą narastały konflikty między nimi nawzajem. Zresztą takim przykładem dobrym jest właśnie Eisenhüttenstadt i to, co dzieje się w tym ośrodku. No i możemy spodziewać się po prostu kłopotów.
Rozumiem. A czy zaobserwowała Pani, czy też tutaj lokalna społeczność, że ci ludzie już po tym, jak Niemcy ich przerzucają na stronę Polski, zostają tutaj w tym rejonie, czy się rozpływają po całej Polsce? Czy jest ostatnio większa widoczna, widoczna większa liczba obcokrajowców na ulicach Gubina?
Zdecydowanie jest widoczna większa liczba obcokrajowców. Ja w ogóle mieszkam na obrzeżach Gubina w okolicy stacji P K P i był taki okres na początku wiosny, gdzie grupami obcokrajowcy przemieszczali się i oni szli... Ja kiedyś myślałam, że oni idą na pociąg po prostu, który odjeżdża na przykład do Zielonej Góry, ale okazywało się, że oni szli do pobliskiej wsi e, o nazwie Żytowań, gdzie jest też przejście graniczne i tam znowu próbują się przeprawiać. I tak część z nich zostaje, część z nich nie. Jedni idą w stronę centrum, inni idą w stronę tego właśnie przejścia granicznego. Nikt nie wie, co tak naprawdę się z nimi tutaj dzieje. I e, ja mam nastoletniego syna i nieraz e, Wracał sobie tam do domu wieczorem, to przyznam, że obawiałam się niejednokrotnie o niego, bo wiem, że akurat tą trasą przemieszczały się te grupy. Te grupy miały też taki sposób swego czasu, że puszczali jednego pana, po kilku metrach kolejnego, po kilku metrach kolejnego i mówili, że to jest sposób na to, żeby policja ich po prostu nie zatrzymała, że jeżeli gdzieś podjedzie z którejś strony policja, to po prostu reszta ucieknie, więc oni też organizują się i tutaj no, gdzieś w jakimś celu przechodzą, ale tak naprawdę nikt nie wie, co się z nimi dalej dzieje.
A czy zaobserwowała Pani jakieś niebezpieczne sytuacje, które zdarzają się tu w regionie z powodu większej liczby obcokrajowców?
No tak, jeśli chodzi o sam Gubin, to w związku z tym, że my mieszkamy w mieście, które jest połączone z miastem niemieckim i w Guben również znajdują się miejsca noclegowe dla migrantów, to um, była taka sytuacja, w której rodzice poszukiwali zaginionych dziewczynek nastoletnich, no i okazało się, że one znalazły się w tym właśnie ośrodku dla migrantów i tam odbywały się...
Tu zaraz za granicą niemiecką, tak?
Tak, tak, tutaj zaraz za, za granicą w samym Guben i tam odbywały się no, takie dziwne sytuacje, gdzie panowie starsi z tymi nastolatkami spożywali alkohol. Tak naprawdę no, nie do końca wiadomo, co tam się dzieje, no bo wiadomo, że też żaden z rodziców nie chciałby się taką e, sytuacją chwalić, ale no, takie rzeczy były. E, też mieszkańcy stali się na pewno zdecydowanie bardziej czujni. E, no, wyczuwa się taką atmosferę, że jednak e, troszeczkę się zmieniło, bo my byliśmy zawsze przyzwyczajeni do tego, że u nas obcokrajowcy są, że żyjemy tutaj po sąsiedzku z obywatelami Niemiec. E, potem do miasta przyjechało bardzo dużo obywateli Ukrainy, ale no, jednak osoby obce kulturowo w związku z doświadczeniami, które też mamy, bo to nie bierze się znikąd, wzbudzają w jakiś sposób na pewno niepokój i, i lęk w mieszkańcach.
Jak przejeżdżałem tutaj z Niemiec, z Guben, widziałem na granicy bardzo dużo policjantów. Tam stało kilka radiowozów, było bardzo dużo policji. Po polskiej stronie nie widziałem ani polskiej policji, kompletnie nikogo. Czy mieszkańcy Gubina mają jakiś problem z tego powodu, czy wydłuża to mocno kolejki, żeby się dostać do Niemiec, czy raczej ten ruch jest dalej płynny?
Ogólnie u nas ruch jest płynny, bo my nie jesteśmy przejściem takim typowo przemysłowym, w związku z czym u nas nie przejeżdżają samochody ciężarowe, przejeżdżamy raczej do pracy. Faktycznie kontrole są i, i zdarza się, że niemiecka, niemieckie służby zatrzymują i kontrolują, no ale to akurat nie jest jakiś większy problem. Z tym, że na przykład mówi się w mieście o tym z kolei, że brakuje polskiej policji. I e, ostatnio jest głośno o tym, że tak duże miasto jak Gubin e, ma mieć zlikwidowaną jednostkę policyjną.
A jesteśmy miastem przygranicznym. U nas się odbywają już w mieście patrole polsko-niemieckie, które tak naprawdę nie wiadomo czemu służą, bo dla mnie to jest dziwne, żeby niemiecka policja kontrolowała mnie w moim własnym mieście. Natomiast tej polskiej policji brakuje i, i jest o tym głośno. I tak samo ze Strażą Graniczną jest. W ostatnim czasie się odbywały kontrole graniczne, ale to bardziej wyglądało jak taka pokazówka na chwilę, że tutaj się ustawiła Straż Graniczna na dwa dni. No i właściwie tyle z tego. Na stałe tutaj nie czujemy się na pewno w odpowiedni sposób e, zabezpieczeni pod tym względem.
Też słyszałem o wspólnych patrolach polsko-niemieckich Policji i Straży Granicznej. To jest coś absolutnie wbrew naszemu interesowi, bo państwo polskie wykorzystuje naszą policję czy Straż Graniczną do pilnowania granicy polsko-niemieckiej, ale od strony Polski. To znaczy Polska Straż Graniczna pomaga Niemcom w nieprzepuszczaniu nielegalnych imigrantów do Niemiec. Przecież w naszym interesie jest to, żeby oni tam wszyscy wyjechali, żeby w Polsce dłużej nie siedzieli.
Zamiast służyć nam, to okazuje się, że my służymy Niemcom, rejestrujemy każdego, który, którego oni nam wyślą. Okazuje się, że polskie służby graniczne nawet przybyszy, którzy przejechali przez takie miasta jak Mediolan czy Ryga, rejestrują jako pochodzących z Polski.
A jak to działa? To znaczy skąd, czyli nasza Straż Graniczna wie, że ktoś przyjechał do Niemiec z Mediolanu i stwierdza w papierach, że przyjechał z Polski?
Mm, tak.
A jak to w praktyce działa?
E, trudno mi jest mówić o szczegółach, dlatego że ja znam tylko relacje pracowników Straży Granicznej, ale wiem, że takie sytuacje się odbywają em, i że jest takie polecenie z góry, żeby po prostu tutaj przyjmować wszystkich. I, i funkcjonariusze Straży Granicznej po prostu wiedzą, że nie mogą wojować z systemem, który ich karmi tak naprawdę. Są pracownikami po prostu. E, trzeba ich też zrozumieć, no bo oni w ten sposób utrzymują swoje rodziny, dostają takie polecenia z góry, no i te polecenia realizują, ale na pewno nie są one zgodne z naszym interesem.
Czyli Polska Straż Graniczna widzi, że ktoś przysłany tu przez Niemców, do Niemiec przyjechał z Włoch, ale na zasadzie i tak zaufania do państwa niemieckiego przyjmujemy, że no dobrze, skoro Niemcy się upierają, że nam go wyślą, to uznajmy, że on przyjechał z Polski, będziemy to w naszych dokumentach potwierdzać, że przyjechał z Polski.
Tak. Tak się to odbywa.
Zwróciłem uwagę, że nielegalni migranci, oni tam nie są zamknięci, to znaczy oni mogli swobodnie wychodzić z tego obozu. Ten obóz był zaraz koło zwyczajnych bloków, koło zwyczajnych domów. Czy słyszała Pani jakieś relacje mieszkańców Eisenhüttenstadt, przecież to jest stosunkowo niedaleko, czy wpłynęło to w jakiś sposób na przestępczość w mieście?
Zdecydowanie to wpłynęło na przestępczość w Niemczech i między innymi e, takimi prostymi dowodami na to e, są ataki w autobusach, ponieważ e, panowie e, migranci, bo zwykle to są panowie, tam kobiety bardzo rzadko wychodzą w ogóle z tych ośrodków. E, był atak nożownika w autobusie. E, mój znajomy kierowca autobusu był akurat w tym momencie e, prowadzącym ten pojazd i tam e, pan zaatakował innych pasażerów nożem, polało się dużo krwi, nie chciał opuścić tego autobusu, na miejsce została wezwana policja. Z kolei drugi przypadek był taki, że pan jechał bez biletu i nie chciał wyjść z autobusu. Kiedy został przez kierowcę wyproszony, zaczął ten autobus atakować, niszczyć nożem. Czyli oni nie dość, że stanowią zagrożenie dla, dla ludzi, to też niszczą mienie, nie szanują niczego, co tutaj jest. Zresztą tutaj u nas też w Guben, w niemieckiej, po niemieckiej stronie, było, była sytuacja, w której imigrant nożem zaatakował całą swoją rodzinę, zamordował partnerkę i dziewczynkę na trawniku pod blokiem, bo oni tutaj już mieszkają, przebywają tutaj już dłuższy czas, niektórzy już mają swoje mieszkania gdzieś wynajęte czy, czy otrzymane ze strony niemieckiej. I to też była taka sytuacja, która tutaj no, wstrząsnęła informacjami z miasta, bo to są ludzie, którzy bardzo często przyjeżdżają do Polski do nas na zakupy, my widujemy tych ludzi i no, nie jest ciekawie. Też koleżanka, będąc w ciąży, została zaatakowana przez grupę migrantów w Niemczech w sklepie, otoczona przez nich i właściwie nie wiedziała, czego oni od niej chcą. Wystraszyli ją bardzo. Coś, co kiedyś było dla nas normalną, codzienną czynnością, staje się po prostu czymś niebezpiecznym, niefajnym. No i tak się teraz u nas żyje. No i
A jak czują się z tym funkcjonariusze Straży Granicznej? Bo to są jednak ludzie, którzy, mi się wydaje, powinni bronić naszej granicy, powinni bronić polskiego prawa, pilnować tego, żeby osoby, które nie mają takiego prawa, nie przyjeżdżały do Polski, a ich praca, z tego co rozumiem, polega na czymś zupełnie innym. Jak oni się z tym czują?
no ja usłyszałam taką opinię, że oni się czują, jakby byli niemieckimi księgowymi od rejestrowania ludzi. W interesie Niemiec. Bo y, dlaczego Niemcy mogą podrzucać nam ludzi? Y, pod, jakąś tam mają podstawę może prawną do tego, ale nie na pewno w takiej skali. Y, I oni dbają o swój interes i oni po prostu tych ludzi tu wrzucają, a my nie możemy z tym nic zrobić. Dlaczego my nie możemy im powiedzieć, wiecie co, idźcie sobie z powrotem? Czemu my mamy ich rejestrować, pokazywać, że oni tu są, zatrzymywać na siłę? Przecież wiadomo, że takie osoby, które tutaj są, nie mają jakiegoś szczególnego wykształcenia, nie znają języka, zostaną nawet zatrzymane na siłę po polskiej stronie, no to w przyszłości to tylko będzie źródło frustracji tych ludzi i będą się wiązały jakieś grupy przestępcze. No ludzie się tutaj boją tej przy-, przyszłości, bo my też jesteśmy tutaj przy granicy, w tych regionach zagranicznych, doświadczeni tym, co obserwujemy za granicą. Właśnie tymi aktami przemocy ze strony migrantów. I to nie jest tak, że jesteśmy jakimiś szczególnymi ksenofobami, tylko po prostu jesteśmy na tyle mądrzy, że wyciągamy wnioski. I ten strach nie bierze się z tego, co przekazują media, ani nie jest wyssany z palca, tylko po prostu jest na podstawie realnie doświadczeń. A każdy, kto wychowuje swoje dzieci, to chciałby, żeby mogły one żyć po prostu w bezpiecznym kraju.
Bardzo Pani dziękuję za za rozmowę.
Ja też dziękuję. A mogę poprosić o jedno zdjęcie?
Oczywiście, że tak. Okazuje się, że sytuacja jest jeszcze gorsza niż myślałem. To nie jest tylko tak, że polskie władze stosują zasadę zaufania do Niemiec i kupują wszystko, co Niemcy nam próbują sprzedać. Jeżeli Niemcy przywożą do Polski nielegalnych migrantów, to my to po prostu akceptujemy. Jest nawet gorzej. Polska Straż Graniczna jest zmuszana do tego przez polskich swoich przełożonych, przez polski rząd, przez polskie władze do tego, żeby przyjmować w Polsce nielegalnych imigrantów, którzy, których próbują nam przysłać tutaj Niemcy, o których wiadomo, że nie są z Polski. Jeżeli przyjeżdżają ludzie, którzy w dokumentach mają to, że mieszkali w Mediolanie, że przyjechali tutaj z Tunezji, to jest zupełnie oczywiste, że ci ludzie przybyli najpierw do Włoch, z Włoch się przedostali do Niemiec, a Niemcy chcą ich przerzucić do Polski. A dlaczego do Polski? Ponieważ nie, Włosi ich z powrotem nie przyjmują. Tak jak wam mówiłem, na kilka tysięcy prób przekazania nielegalnych migrantów z Niemiec do Włoch, Włosi przyjęli zaledwie cztery osoby. Niemcy z kolei z Danii nikogo nie przyjmują, mówią, że nie przyjmujemy. A co robią polskie władze? Nie tylko przyjmują każdego, w zasadzie kogo chcą nam przekazać Niemcy, to jeszcze aktywnie im w tym pomagają. Także Niemcy są bardzo zadowoleni ze współpracy z polską władzą. Niestety, nasz rząd jest ewidentnie rządem frajerów. Spośród wszystkich sąsiadów Niemiec, Niemcom najprościej się przerzuca nielegalnych migrantów właśnie do Polski. Tylko w zeszłym roku niemiecka policja przywiozła do Polski prawie dziesięć tysięcy nielegalnych migrantów. I to trzeba postawić pytanie, czyje interesy realizuje polski rząd? Bo mam wrażenie, że nie polskie. Bo w czyim interesie jest ułatwianie Niemcom przerzucanie do Polski nielegalnych migrantów? No na pewno nie w polskim interesie, to jest w interesie niemieckim. I widać, że Niemcy całkowicie zmieniają tu swoją politykę. Po ostatnich wyborach kanclerz Merz ogłosił tutaj zwrot i ten zwrot już widać. Mamy powstające przy granicy z Polską ośrodki deportacyjne, mamy coraz większą liczbę policji na granicy z Polską, która nie wpuszcza do Niemiec nielegalnych migrantów. Wiecie, co jeszcze jest szokujące? Że polskie władze zgadzają się na to, że polska policja czy polska Straż Graniczna organizuje wspólne patrole z niemiecką Strażą Graniczną po to, żeby pilnować granicy polsko-niemieckiej, ale po polskiej stronie. To znaczy, że polska Straż Graniczna pomaga Niemcom w niewpuszczaniu do Niemiec nielegalnych migrantów. Przecież w naszym interesie jest to, żeby oni się wszyscy do tych Niemiec dostali, żeby jak najszybciej Polskę opuścili, a w tym czasie polska Straż Graniczna zamiast pilnować tego, żeby Niemcy nam nie podrzucali nielegalnych migrantów, to jeszcze pomaga w tym procederze Niemcom. Wszystko to wygląda na to, że polski rząd realizuje niestety niemieckie interesy zamiast polskich. Pytanie, czy my dalej powinniśmy mieć taki rząd, który realizuje niemieckie interesy. Uważam, że polski rząd, polscy politycy powinni dbać przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne, w szczególności niemieckie. Jeżeli nasz rząd pilnuje bardziej interesów niemieckich niż polskich, to ten rząd trzeba jak najszybciej zmienić, bo jeżeli te wybory wygra Rafał Trzaskowski, to nic w tej sprawie się z całą pewnością nie zmieni. Natomiast jeżeli wygram je ja, to z całą pewnością nie dopuszczę do tego, żeby Niemcy dalej podrzucali nam nielegalnych migrantów. Szczelne granice, bezpieczne ulice, walka o polskie interesy to jest właśnie mój program. Więc jeżeli chcecie, żeby to wszystko wyglądało zupełnie inaczej niż obecnie, głosujcie na mnie osiemnastego maja.